Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/cuzamendokupy. Halo, halo, dzień doberek, 188. Taki jest numer dzisiejszego odcinka. Dzisiaj porozmawiamy sobie o niemieckich przysłowiach o miłości. Tutaj Aga, twoja podcastowa nauczycielka języka niemieckiego. Słuchajcie, ostatnio był podcast kryminalny, mam nadzieję, że wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, szczególnie pod poprzednim odcinkiem. Po pierwsze, kryminalne historie to wiadomo, zasięgi mniejsze, tak jak o patologii i tych innych nagrywałam, to warto podbustować. Jak możecie, to skomentujcie, będę bardzo, bardzo wdzięczna. Dzisiaj dla wyrównania ciśnienia, że tak powiem, to trochę o miłości. O miłości. Ludzie, miłość kwitnie wokół nas, zaraz wiosna. <laughs> Nie wiem, kiedy tego słuchacie, ale to nagrywam pod koniec listopada, <laughs> także słabo. No ale wiadomo, fajne jest to w podcaście, że możesz to go słuchać za 3 lata i to zawsze będzie aktualne. No, trochę o przysłowiach. W ogóle to jest taki temat, który jest mi powiedzmy bliski, dlatego że frazeologizmy o miłości to był temat mojej pracy magisterskiej. Porównywałam powiedzmy przysłowia, frazeologizmy właśnie w języku polskim i w języku niemieckim i bardzo dużo jest takich bardzo podobnych albo takich samych wręcz tłumaczonych słowo w słowo, bo jak wiesz, w ogóle idiomów i jakichś przysłów, właśnie powiedzonek bardzo często nie można tłumaczyć dosłownie. Ale są takie, które w niemieckim i w polskim będą się pokrywać 100%. 100% w znaczeniu. No i dzisiaj troszkę o tym. Jeszcze chciałam nadmienić, że pewnie zauważyliście i jak jesteście uważni i słuchacie, to szczególnie moi patroni zauważyli, że od jakiegoś czasu na Spotify pojawił się odcinek bonusowy dla patronów. To jest odcinek powiedzmy dla VIP-ów, więc jeżeli jesteście patronami, to połączcie swoje konta ze Spotify oraz z Patronite'em. Wystarczy mieć taki sam e-mail, więc po prostu sobie to podmieńcie. I wtedy możecie korzystać z bonusowych odcinków, a jeżeli nie jesteście patronami, to ja Was zachęcam oczywiście do pozostania tymi patronami, no bo macie po prostu do tego dodatkowe materiały i teraz też są dodatkowe bonusowe odcinki, które nie są dla nikogo i nigdzie indziej publikowane, nigdzie indziej dostępne, tylko dla moich patronów. Dobra, to przejdźmy sobie może do tych przysłów i związków frazeologicznych dotyczących miłości. Tutaj kilka takich przysłów najpierw może. No i co? Stare, piękne przysłowie po niemiecku Alte Liebe rostet nicht, alte Liebe rostet nicht, czyli stara miłość nie rdzewieje. Czyli mamy, to jest właśnie jeden z przykładów przysłów, które są takie same, widzisz? Czyli stara miłość nie rdzewieje, alte Liebe rostet nicht. Mamy też takie przysłowie Liebe macht blind. Liebe macht blind. Miłość jest ślepa. I tutaj już zobacz, w języku niemieckim mówimy, że miłość czyni ślepym, robi ślepym, nie? A my mówimy, miłość jest ślepa, czyli Liebe macht blind.
Przez żołądek do serca. Po niemiecku mówimy Die Liebe geht durch den Magen. Die Liebe geht durch den Magen, czyli dokładnie miłość idzie przez żołądek. Po prostu. Oni nie mówią, że do serca, bo to wiadomo. Ja tam wiem, skąd idzie, jakby przez żołądek dokąd. No nie? Ale dobra, nieważne. Die Liebe geht durch den Magen, czyli przez żołądek do serca. Was sich liebt, das neckt sich. Bardzo fajne przysłowie. Kto się czubi, ten się lubi. Kto się czubi, ten się lubi. Was sich liebt, das neckt sich. O, jest jeszcze takie fajne. Każda potwora znajdzie swojego amatora. Każda potwora znajdzie swojego amatora po niemiecku. To jest Jeder Topf findet seinen Deckel. Jeder Topf findet seinen Deckel. I jak byliście uważni i <laughs> słuchaliście dobrze odcinka w kuchni, bo był taki odcinek o rzeczach w kuchni, po prostu jakieś garnki, sztućce, co tam się gotuje i takie bajery. No to tam były takie słowa typu Topf i Deckel, bo to jest tak dosłownie tłumaczone, to byśmy powiedzieli, że każdy garnek znajdzie swoją pokrywkę. <laughs> Fajne, nie? Zarąbiste. Każdy garnek znajdzie swoją pokrywkę, każda potwora znajdzie swojego amatora. Jeder Topf findet seinen Deckel. Miłość i rozum rzadko idą w parze, nie? Mówi się tak, że serce i rozum to... No i to po niemiecku możemy powiedzieć Liebe und Verstand. Verstand jako rozum. Zobacz, że to jest od verstehen, nie? Ich habe nicht verstanden. Nie zrozumiałem, rozum. Dobra, dalej. Liebe und Verstand gehen selten Hand in Hand. Ładne? Rymuje się, nie? Liebe und Verstand gehen selten Hand in Hand. Hand in Hand. Czyli właśnie, że one rzadko chodzą ręka w rękę. Hand in hand, mówimy w parze. Jeszcze co mamy? Ciągnie swój do swego, nie? Ciągnie swój do swego. To nawet nie musi dotyczyć miłości, ale też bardzo często. Gleich und gleich gesellt sich gern. Gleich und gleich gesellt sich gern. Pamiętaj, że możesz sobie pobrać notatki, nie? Pod każdym odcinkiem możesz sobie zerknąć, co tam, jak to jest napisane. Ciągnie swój do swego. No i jeszcze mamy przeciwieństwa się przyciągają, czyli Gegensätze ziehen sich an. I to też jest przykład takiego, który jest dokładnie taki sam jak w języku polskim. Przeciwieństwa się przyciągają, Gegensätze ziehen sich an. Dobra, jeszcze mam dla Ciebie kilka frazeologizmów, czyli to nie są do końca takie w sensie przysłowia, tylko raczej jakieś takie powiedzonka, które my mamy. Na przykład mam motylki w brzuchu, albo jest tutaj chemia, czuję, nie? Coś iskrzy między dwojgiem ludzi i tak dalej. Także posłuchaj jeszcze kilku frazeologizmów, dobra? Czy jakbym chciała powiedzieć właśnie, że ja mam motylki w brzuchu, to też jest dokładnie tak jak w polskim i mówimy ich habe Schmetterlinge im Bauch. Ich habe Schmetterlinge im Bauch. Nie? Mam motyle w brzuchu.
Mówimy, że między kimś jest chemia. Możemy powiedzieć, da stimmt die Chemie. Da stimmt, czyli jakby chemia się zgadza. Nie? Da stimmt die Chemie. Da stimmt die Chemie. Co mówimy? Że to jest miłość od pierwszego wejrzenia. Liebe auf den ersten Blick. Liebe auf den ersten Blick. Mhm. Jesteśmy też bardzo często zakochani po uszy. Zakochany po uszy to jest bis über beide Ohren verliebt sein. Bis über beide Ohren verliebt sein. Czyli aż do oboja, obojga, obój uszu. Jezu, polski, Jesus, please. Oboje uszu. Nie, beide Ohren. Zobaczcie, niemiecki jest taki prosty. Bis über beide Ohren verliebt sein. Nie? Być zakochanym po uszy. Mhm. Teraz też coś takiego, co może nam być przydatne w innych sytuacjach, nie tylko powiedzmy miłościowych. Mówimy jemandem am Herzen liegen, czyli leżeć komuś na sercu, być dla kogoś takim ważnym w tym sensie. I teraz ja na przykład takiego wyrażenia używałam też, kiedy pracowałam kiedyś no po prostu w niemieckojęzycznych firmach różnego rodzaju. I jak miałam kontakt z klientami niemieckimi, to ja mówiłam na przykład, że państwa, co tam było, takie ładne zdanko, że państwa zadowolenie bardzo mi leży na sercu, że jest dla mnie bardzo ważne. I ja mówiłam na przykład Ihre Zufriedenheit liegt mir am Herzen, nie? Że mi to leży na sercu, że naprawdę to jest to dla mnie ważne, żebyście byli zadowoleni jako klienci. No i wtedy mamy właśnie to, czyli jemandem am Herzen liegen to jest dla kogoś być ważnym, leżeć komuś na serduszku. Mhm. No i co? Mówiliśmy, że iskrzy między dwojgiem ludzi. Iskrzeć to jest funken, funken. Wtedy mówimy es funkt, iskrzy. Es funkt zwischen zwei Menschen. Zwischen, nie? Es funkt zwischen zwei Menschen. Nie? Fajne, fajne. Dużo tego zwischen zwei, zwischen zwei. Ładne. No ale w sumie zwischen zwei, to już samo brzmi jak iskrzeć. Nie? Es funkt zwischen zwei Menschen. Okej. Co jeszcze mówimy, że jesteśmy w siódmym niebie i też może być to związane z miłością lub nie. Na przykład na urlopie all inclusive. Auf Wolke sieben schweben. Schweben to jest tak bujać się, huśtać. Schweben to jest właśnie tak unosić się, szybować, krążyć, tak huśtać, właśnie wisieć w powietrzu po prostu, nie? Czyli auf Wolke sieben schweben. Ja sobie tak wiszę w powietrzu, bo jestem w siódmym niebie. To co? Często kierujemy się sercem, a nie rozumem.
I to mamy po prostu takie wyrażenie jak Herz über Kopf. Herz über Kopf, handeln, handel to traktować, kierować, działać. Działać po prostu sercem. I Herz über Kopf, czyli zobacz, serce ponad głowę, Herz über Kopf, nie? Kierować się sercem, nie rozumiem. Zresztą kiedyś w podcaście, nie pamiętam, który to był odcinek, oczywiście, bo jest 188 odcinek, umówmy się, ale kiedyś wam chyba opowiadałam, albo to było w newsletterze, Jezu, już nie wiem. Chodzi o to, że jest taki podcast, który się nazywa Herz über Kopf. To prowadzi taka dziewczyna Masza, ona jest chyba z Berlina i czyta historie z Reddita, takie o przyjaźni, o relacjach, o związkach, o jakichś takich familijnych dramach, wiecie, typu, że teściowa mnie nienawidzi i zrujnowała mi wesele i po prostu ona to omawia. Takie ciekawe te i to się nazywa Herz über Kopf. Jakbyście byli zainteresowani, to zapraszam. Tak się, znaczy ja zapraszam do Maszy. Lubię ten podcast, czasami sobie fajne, dużo takich, ona dużo anglicyzmów też rzuca i taki młodzieżowy język, więc warto sobie po prostu posprawdzać. Herz über Kopf, tak się nazywa podcast i tutaj właśnie to jest stąd, nie? Że to jest jakby serca, nie rozum. Kierować się sercem, a nie rozumem. No dobra, i ostatnie. I słuchajcie, to jest dla was i wam tego życzę i sobie też, być z kimś na dobre i na złe. I bądźcie tu ze mną na dobre i na złe, nawet jak są czasami gorsze te odcinki, ale nie wszystkie, albo nie wszystkie was interesują. Albo nie wiem, no po prostu bądźmy tu razem, <laughs> po prostu trzymajmy się z tym niemieckim na dobre i na złe. To będzie po niemiecku durch dick und dünn gehen. Dick und dünn, dick to jest gruby, a dünn to chudy, szczupły. To jest takie śmieszne, mówię na dobre i na złe, a oni idą przez grube i chude, no ale dobra. Mit jemandem durch dick und dünn gehen, czyli iść z kimś przez grube i chude. Dziwne, nie? Mit jemandem durch dick und dünn gehen. Ale jak wiesz, nie tłumaczymy frazeologizmów dosłownie. Niektóre fajnie, że się uda, ale większość jednak nie. I tyle. Tadam! Mam nadzieję, że ten odcinek dla równowagi po kryminalnym bardzo wam się podobał. Bardzo <laughs> wam się podobał. W ogóle ja to jestem ten, nie? W ogóle nie manipuluję tutaj treścią i opiniami o podcaście. A propos opinii, zapraszam do wystawienia opinii. Jak słuchasz na Spotify, to tam można dać gwiazdki, na Apple Podcast można oceniać, można komentować, pamiętajcie, na YouTubie, dawać suby, łapki w górę i tak dalej. Słuchajcie, te zasięgi naprawdę spadają bardzo mocno. Jest coraz więcej treści. Coraz więcej ludzi chce od nas pieniądze, ja zresztą też od was chcę <laughs> za treści, prawda? Kojarzycie, są te buy coffee jakieś, ja mam sama supi, mamy te Patronite i tak dalej. Dużo twórców internetowych po prostu gdzieś tam się próbuje wspierać. Ja to rozumiem, no ale mam nadzieję, że mimo wszystko jesteście tutaj i cieszę się, że nadal ten podcast może być udostępniany za darmo dla wszystkich, a ci, którzy wspierają go na Patronite, mają po prostu do tego dodatkowe materiały, więc myślę, że to jest spoko deal. No i tym samym kończąc, proszę Was o opinię, o komentarze, o interakcję z tym podcastem, bo to jest najlepszy darmowy sposób na wsparcie, a jeżeli nie chcecie darmowo, w sensie chcecie coś więcej i chcecie korzystać też z dodatkowych materiałów, to ja Was zapraszam serdecznie na patronite.pl/cuzamendokupy. Wszystkie linki, cofam to.
Wszystkie linki są w opisie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Ciao, ciao. Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/cuzamendokupy.